Cześć, jestem Mikołaj i chciałbym Wam o czymś opowiedzieć. Kultura. Brzmi trochę abstrakcyjnie, ale dzięki niej rozumiesz ludzi. A rozumiejąc ludzi, rozumiesz praktycznie wszystko. Jak działają trendy, dlaczego ludzie to kupują, co ich łączy i co ich porusza. I gdzie lepiej to studiować niż w Krakowie? Miejscu, które budowało kulturę przez ponad tysiąc lat. I które wciąż żyją kulturą. Muzea, galerie, festiwale, kluby. A wszystko to dziesięć minut spacerem stąd. Marketing, media, eventy, H R, zarządzanie instytucjami kulturalnymi i kulturą. Branże, które szukają osób, które rozumieją kulturę i ludzi. Nie musisz wybierać między pasją a stabilnością. Tu możesz mieć i jedno, i drugie. Ale kultura to nie tylko teoria w bibliotece. To Instagram, Netflix, TikTok, gry czy memy. Wszystko, co cię otacza. Kulturoznawstwo plus konkretne umiejętności to świetny pakiet na rynku pracy. No i jesteśmy. dziesięć minut od rynku. Nie najgorsze miejsce do studiowania, prawda? Zacznij studiować kulturę na Ignatianum, bo czemu nie studiować tego, co kochasz, w miejscu, które to rozumie?